Sprawa pana X. Prosimy słuchać uważnie, bo wszyscy macie być sędziami sprawy, której przebieg za chwilę odtworzymy.
Halo, tu Brzoza. Halo, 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 tu Brzoza, tu Brzoza. A dwanaście, odezwij się. Tu Brzoza, tu Brzoza, A dwanaście, A dwanaście, odezwij się.
Tu A dwanaście, tu A dwanaście, słucham, odbiór.
Uwaga, A dwanaście, udać się natychmiast w stronę Trzebnicy. Na dziesiątym, jedenastym kilometrze przed Trzebnicą na szosie dokonano napadu rabunkowego. W miejscu napadu stoi szara Warszawa. Zatrzymać każdego podejrzanego. A dwanaście, uwaga, uwaga, A dwanaście, zrozumiano? Odbiór.
To Brzoza, tu A dwanaście, tu A dwanaście. Wszystko zrozumiałem, udaję się w stronę Trzebnicy. Odbiór.
Halo A dwanaście, dziękuję, wykonać. Alarm ten został podniesiony o godzinie siedemnastej zero cztery dnia trzydziestego grudnia na skutek meldunku telefonicznego z miejscowości Ligota. Meldunek złożył poszkodowany, kasjer pewnego przedsiębiorstwa z Trzebnicy. Kiedy przybyłem na miejsce, nasz A dwanaście już tam był, była też karetka pogotowia z Trzebnicy. Szara Warszawa stała na skraju szosy. Dowódca patrolu A dwanaście zameldował mi, że w wozie znaleziono trupa kierowcy. Pobieżne oględziny wykazały według opinii lekarza pogotowia, że kierowca zginął najprawdopodobniej od uderzenia tępym narzędziem w tył głowy. Zacząłem wizję. Kierowca Warszawy siedział na swoim miejscu nienaturalnie wyprostowany, z głową przechyloną na prawe ramię. Szczyt czaszki zmiażdżony, na karku, ramionach i plecach zakrzepła już krew. Znamion walki wewnątrz wozu nie dostrzegłem, na zewnątrz też nie. Poza tym ślady kół wskazywały, że samochód zjechał swobodnie na skraj szosy i tu zupełnie normalnie zatrzymał się. Naraz przypomniało mi się, że przecież powinien tu być świadek. Zapytałem. No a gdzie drugi poszkodowany? No ten kasjer.
Jestem, panie poruczniku.
Aha, to pan telefonował z Ligoty.
Tak.
Pan jest poraniony. Jak się pan czuje?
O, teraz już lepiej. Pan doktor mnie opatrzył.
Rana na czole.
A tak, tutaj nad lewą skronią.
Poważna?
Pan doktor mówi, że nie, ale przecież mnie...
Proszę pana, może pan przedstawić przebieg wypadków?
Proszę bardzo.
Hmm?
Więc ten, rano wyjechaliśmy z kierowcą do banku po pieniądze.
Aha.
Jestem kasjerem w przedsiębiorstwie.
Tak.
A jutro u nas wypłata, więc do banku przyjechaliśmy przed dziesiątą rano, ale pieniądze tego miałem dostać dopiero około dwunastej.
Mhm.
No, tam taki zwyczaj. Zresztą już była duża kolejka i dlatego pojechaliśmy na miasto coś zjeść.
Tak.
A potem jeszcze poszedłem pochodzić sobie po sklepach.
Tak.
Kierowca miał się w tym czasie udać pod bank i tam czekać na mnie. Ale właśnie kiedy ja już wróciłem, nigdzie go w pobliżu banku nie widziałem. No zresztą specjalnie się tym ani nie przejmowałem.
Mhm. Tak.
Najważniejsze, ażeby był przed bankiem wtedy, kiedy pobiorę pieniądze.
No i co był?
Tak, był i nie sam.
Aha.
W wozie obok kierowcy siedział jakiś młody człowiek.
Mhm.
Pytam się, kto to jest, a kierowca odpowiada, że to jego brat i zapytał mnie, czy pozwolę, aby go podwiózł do Trzebnicy.
I co, pan pozwolił?
Co miałem nie pozwolić? Uwierzyłem, że brat i pozwoliłem. Wydawał się zresztą podobny do kierowcy, bardzo był podobny. No i dlatego uwierzyłem.
No a co dalej?
E, nic, znaczy on, ten młody człowiek, tak. przesiadł się na tylne siedzenie. Ja ulokowałem się obok kierowcy i pojechaliśmy. Jechaliśmy wolno, mokra była jezdnia, na zakrętach wóz trochę zarzucał. W czasie jazdy nie rozmawialiśmy, a tamten wyglądał, jakby spał albo miał oczy zamknięte.
Tak.
Zresztą, czy ja wiem, może mi się tylko zdawało, bo tylko raz się obejrzałem, a, a właściwie dwa razy. Ale ten drugi raz, kiedy dojeżdżaliśmy do tego miejsca właśnie, kierowca skręcił na skraj szosy i zatrzymał się. Potem zgasił silnik. Powiedział, że chyba jedna świeca wysiadła i musi sprawdzić.
Mhm.
Zrobił ruch, jakby chciał wysiąść z wozu i w tym momencie dostał czymś w głowę. Ja nie pamiętam dokładnie, ale chyba musiałem się gwałtownie obrócić w stronę tamtego.
Tak.
Wiem tylko na pewno, że zostałem uderzony. O, tu właśnie to ta rana nad skronią.
Tak. No a dalej?
No nie wiem, straciłem przytomność.
Kiedy się pan ocknął? Sam czy też ktoś panu pomógł?
No nie sam. Byłem oszołomiony, ale ocknąłem się wtedy, kiedy już zaczynało robić się ciemno.
Tak.
Jakiś czas siedziałem jeszcze w wozie. Nie mam pojęcia jak długo. Potem powlokłem się do Ligoty i zadzwoniłem.
Tak, no rozumiem. Pieniądze naturalnie zniknęły.
Tak.
Ile ich było?
Dwieście trzydzieści osiem tysięcy czterysta złotych.
W czym?
W teczce miałem. Teczkę przez cały czas jazdy trzymałem na kolanach.
Tak.
Jeszcze jedno, proszę pana. Może pan podać rysopis napastnika?
Bo ja wiem, nie przyglądałem mu się specjalnie. No. Podobny był do tego tutaj.
Kierowcy.
Tak.
Dziękuję. Wóz patrolowy zawiezie pana do Trzebnicy. Tę pańską Warszawę też.
Razem z nim?
Nie. Ciało zabierze karetka. Władziu, wracamy. W drodze powrotnej i później w komendzie zrekapitulowałem fakty i spostrzeżenia. Niewiele tego było. Około godziny trzynastej kasjer wychodzi z banku z teczką pełną pieniędzy. W samochodzie oprócz kierowcy zastaje nieznajomego sobie osobnika. Kierowca powiada, że to jego brat i prosi o pozwolenie podwiezienia go do Trzebnicy. Kasjer godzi się. W pobliżu miejscowości Ligota kierowca zatrzymuje wóz, aby sprawdzić świece. Wtedy otrzymuje cios w głowę. Drugi cios spada na kasjera. Pierwszy z nich ginie, drugi traci przytomność. Rzekomy brat zabiera teczkę z pieniędzmi i ulatnia się. Tyle. Wszystko normalne, klasyczne niemal. Ale właśnie, napastnik został zabrany do samochodu przez tego, który następnie ginie. Dalej. Wszystkie świece w szarej Warszawie były dobre, sprawdzaliśmy. Poza tym zestawienie tych dwóch ran, kierowcy i kasjera. Wokół rany tego ostatniego nie zauważyłem obrzęku. A zdaje się, że powinien być. A może nie? Zaraz. <clears throat> Halo? Halo, doktorze? Ja jeszcze raz w tej sprawie. W sprawie tego wypadku koło Ligoty, tak. Proszę? Tak, tak. Otóż, doktorze, ja nie zauważyłem obrzęku wokół rany na głowie kasjera. No tak, tego. Czy w ogóle go nie było? Takiego obrzęku? Czy też... Tak. Hmm? Aha, nie było. A czy powinien być? Proszę? Halo? Tak. Tak, tak, rozumiem. Mhm. W zasadzie tak, ale ponieważ krwawienie, więc... Mhm, no, oczywiście, oczywiście. Dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Hmm, hmm, hmm. Obrzęk powinien być, ale nie musiał. Jeżeli uderzenie było stosunkowo słabe. To takie było. Ale dlaczego? Prawda, kasjer się gwałtownie odwrócił. Hm. Jeszcze jedno. Dlaczego taki stary kasjer jak ten, który dziesiątki razy woził grubszą forsę, dlaczego pozwolił, aby nieznany mu człowiek usiadł za nim? Że brat człowieka, do którego miał zaufanie? Możliwe. Ostatecznie nie pozostało nic innego, tylko szukać sprawcy napadu. Wydatnie mógł w tym pomóc właśnie kasjer. W dwa dni później wezwałem go do siebie.
Dzień dobry, pan porucznik mnie prosił.
E, tak, chciałem porozmawiać. Proszę bardzo, niech pan sobie usiądzie. Tak, tu. No ja głowa, mam nadzieję, że goi się, co?
No, dziękuję, goi się tylko, że mam jeszcze ciągle zawroty i na pewno szrama już pozostanie.
O, tak. O, choroba.
To jednak musiało być cholerne uderzenie. Żebym ja dostał tego łobuza w swoje ręce, to nie wiem.
Może go pan dostać, jeśli nam pan pomoże, oczywiście.
Ja? W jaki sposób?
Jak on wyglądał, niech pan powie.
A przecież mówiłem już. Podobny był do kierowcy.
Aha, więc sądzi pan nadal, że to był jego brat.
No, on tak mówił.
I zginął. Nowy Kain i Abel, co?
Proszę?
<laughs> Nic, tak sobie. Proszę mi powiedzieć, czy nie zauważył pan u tego napastnika czegoś szczególnego? Może w twarzy, ja wiem, w figurze, ubiorze?
Nie no, po prostu nie przypominam sobie. Ta głowa pan porucznik rozumie.
Tak, boli co jeszcze?
Bardzo boli.
No tak. No to cóż, nie będę pana dalej męczył. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Klops. Pozostało tylko szukanie osobnika podobnego do Denata. Poleciłem jednak, aby poszukujący nie kładli specjalnego nacisku na to podobieństwo. Kasjer mógł się przecież mylić. A zresztą coś mi mówiło, że nie tędy droga. Ważniejsze były pieniądze. Przy pomocy banku znaliśmy numery zrabowanych banknotów, a poza tym tak gruba gotówka u prywatnej osoby zawsze może zwrócić uwagę. Poszukiwania trwały. Tydzień, dwa miesiąc, trzy miesiące. Po pół roku byłem już niemal przekonany, że sprawa ze stemplem umorzenie spocznie na zawsze ad acta. Wreszcie któregoś wieczoru, kiedy siedziałem jeszcze w komendzie... Halo, proszę. Tak, słucham. Co? Kto mówi? A, dyżurny milicjant z Izby Wytrzeźwień. No słucham, tak. Tak, tak. Co? Nie mylicie się? Aha, tak. Proszę. Proszę, mówcie dalej, tak, rozumiem. Słuchajcie. Halo, czy ten facet jest tak zalany, że nie można y, z nim teraz... Aha, dostał zastrzyk i najdalej za godzinę będzie trzeźwy. Dobra, dawajcie go tu do mnie. Co? Tak, natychmiast. Jak? Nie szkodzi. U mnie wytrzeźwieje. No czekam. Dobra, zaraz. Dobra, dziękuję. Przypadek. Absolutny przypadek sprawił, że sprawa spod Ligoty znów nabrała rumieńców. Patrol zatrzymał na Ruskiej faceta pijanego w sztok i rozrabiającego. Przywieźli go do izby wytrzeźwień. Tu podczas rewizji okazało się, że ma on przy sobie kilkanaście tysięcy złotych. Milicjant dyżurny z nudów zaczął przeglądać numery banknotów i porównywać je z tymi, które kiedyś kazano mu zapisać sobie w notesie. Numery częściowo zgadzały się. Niebawem miałem zatrzymanego u siebie. Wysoki, łysawy blondyn, dobrze ubrany. Przed upływem godziny zaczął przychodzić do siebie.
Ojej, co to, gdzie, gdzie, gdzie ja jestem? Pan, pan...
Oficer milicji. Napije się pan wody?
Proszę. Mm. No.
Można zapalić?
Proszę.
Gdzie, gdzie ja mam, gdzie ja mam papierosy? Pa, panie, pie, pieniądze, gdzie, gdzie, gdzie moje pieniądze? Okradli mnie.
Trafił swój na swego.
Co? Proszę pana, ja, ja miałem pieniądze.
Wiem, tu są te pieniądze. Papierosy też. Chciał pan zapalić, proszę.
Ojej. Dziękuję. I przepraszam, ale wystraszyłem się. Pan rozumie, tyle pieniędzy.
Tak, sporo. trzydzieści sześć tysięcy.
No, zarobiłem.
Skąd pan je ma? W fabryce?
Nie, nie, to znaczy, panie, ja współpracuję z jednym takim prywatnym przedsiębiorcą budowlanym, rozumie pan, no.
Mhm, rozumiem.
No.
Ciekawe jednak, że numery tych banknotów, o tych tutaj właśnie, zgadzają się z numerami banknotów zrabowanych pół roku temu.
Panie, nie rozumiem i w, w ogóle co ja mogę mieć wspólnego z tamtą sprawą koło Ligoty, panie?
Ligoty? Skąd pan wie, że to było koło Ligoty?
Ja, ja?
No, no.
Nie wiem. Ta, tak mi się powiedziało, może czytałem w gazecie o wypadku, ale...
Gazety o tym nie pisały.
Proszę, ja, ja, ja... Jakim prawem? Dlaczego mnie tu trzymacie? Proszę mi oddać moje pieniądze i wypuścić, panie.
Nie możemy. Jest pan aresztowany pod zarzutem kradzieży i zabójstwa dokonanego na kierowcy.
Zabójstwa?
Tak.
Panie poruczniku, to niemożliwe.
To fakt.
Nie, no, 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 na pewno nie ja. Pa, ja.
No, no. No.
Ja pierwszy raz widziałem tego człowieka na oczy. Dlaczego ja miałbym? Przecież nie było ani kropli krwi.
No proszę dalej.
On żyje. Pan mnie okłamuje.
Nie żyje.
Nie wiem, ja, ja nie rozumiem. Było mówione z kasjerem, że zabiorę tę teczkę i zniknę. Czekałem na niego w banku. Razem siedliśmy do samochodu, on obok kierowcy, ja z tyłu. I pojechaliśmy. Kierowca nie zwracał na mnie uwagi, to ułatwiało sprawę, zresztą udawałem, że śpię. Po pewnym czasie zacząłem się jednak niepokoić, bo było mówione, że zatrzymamy się bliżej Wrocławia. Wreszcie za Ligotą kasjer kazał stanąć.
Panie Kaziu, niech pan tutaj zatrzyma. Wypiłem w mieście bombę piwa i teraz, no wie pan. Dobra. A, a! Teraz bierz teczkę i znikaj do Wrocławia. Jutro tam, gdzieśmy się umówili. No na co czekasz?
A, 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 a ty?
O mnie się nie martw i zjeżdżaj!
To wszystko. Następnego dnia oddałem kasjerowi wszystkie pieniądze. Dostałem z tego osiemdziesiąt tysięcy. Resztę z tego pan ma na biurku.
Kto uderzył kierowcę?
Ja. Ale nie mogłem go zabić, to niemożliwe.
A czym pan uderzył?
Młotkiem, gumowym młotkiem. Takim, jaki używa się do miękkiego metalu. Nie było ani kropli krwi, nic.
A kasjera?
A co kasjera?
Kto uderzył kasjera? Czym pan uderzył?
Niczym. No, no prawda, był skaleczony, ale to on sam. Pro, pro, proszę pana.
Co?
Proszę pana.
Zaczynam rozumieć. To on musiał tamtego, ten kasjer.
Hmm, możliwe. Tymczasem jest pan wolny, to znaczy pójdzie pan do aresztu, bo jednak do aresztu.
Tak, tak.
To by było w zasadzie wszystko w sprawie tego pana X. Konfrontacja potwierdziła całkowicie winę kasjera. On był inicjatorem i główną sprężyną całego zajścia. Zabił człowieka. Powiedział, że niechcąco. Tamtemu w pewnej chwili zaczęła wracać przytomność, więc kasjer przestraszył się i uderzył kluczem francuskim. Niechcąco. Czy można w takich okolicznościach zabić niechcąco? W każdym razie artykuł dwieście dwadzieścia pięć kodeksu karnego znajduje tu pełne uzasadnienie. Od pięciu lat więzienia do kary śmierci włącznie. A wspólnik? No cóż, był wprawdzie narzędziem, niemniej brał czynny udział w napadzie rabunkowym z bronią w ręku. Artykuł dwieście pięćdziesiąt dziewięć do piętnastu lat więzienia. Niech sędziowie rozstrzygają.
Przedstawiliśmy wam materiał dowodowy w sprawie pana X. A teraz zastanówcie się nad nim i wydajcie wyrok. Oczekujemy waszych listów. Piszcie na adres Polskie Radio, redakcja publicystyki, sprawa pana X.